W dzisiejszym odcinku wybudujemy strych u domku villagera, więc strych zaczniemy tutaj. Od razu powiem tak, że to będzie mały strych. Nie taki duży, tylko właśnie taki skromny. Gdzie może będzie mieszkać współlokator? Zobaczymy. Więc tutaj podłoga. Stawianko. No, teraz pora na... W sumie, może tak dla odmiany. Nie, bo piwnica zawsze jest zrobiona z kamienia. No to z bruku wybuduję, żeby było ciekawiej. Stawianko. Pyk, pyk, pyk. Tylko że tutaj będę musiał to zakryć jakoś, ale już zresztą. Dobrze, teraz pora, pora na pochodnie. Albo nie, latarenkę. Latarenka. O, super. Tutaj tam. I postaram się, żeby to było ładne. Beczka. Nie, może jakaś... Damy to, tak dla ozdoby. Może łóżko damy, może gość będzie villagera mieszkać. Ta beczka. A w sumie tutaj też może być. Tutaj wstawiam. Tutaj też będziemy musieli dać drabinę. Tutaj tam, żeby nikt nie widział. W sumie każdy widzi. Łóżko, łóżko. I w sumie strych skończony. Ale pamiętajmy o drabinie. Drabina, która jest najważniejsza. Tylko że teraz będę musiał to zakryć. To było gdzieś tutaj, tak. Może jakimiś kwiatami damy, ty, dobry pomysł. Więc pyk. Może tym razem nie będzie widoczne ziemia. No to teraz kwiaty, nie. Doniczka, gdzie? Tutaj, pyk. Tutaj naturalne, sprawdzam. Nie, to nie ma sensu. O, ametyst. Więc spoko. Teraz stawiam pyk. Tutaj będę musiał zakryć trawę. Hmm, dobra. Teraz doniczki i kwiaty. No, więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle.